Hej, witajcie, z strony ja, Axel. Dzisiaj zagramy sobie w taką grę o nazwie Project Cars Pagani Edition. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba. Gra jest bezpłatna, więc dam, zostawię wam linka. Lecimy.
Select from the race spectrum below. Thank you. Project Cars has now been tailored just for you. Now choose where you want to begin. You can access common areas of the game via the Quick Access menu.
No i rozpoczynamy jakąś rozgrywkę. Myślę, że rozpoczniemy na początek z ustawienia wejdźmy. No to lecimy.
Race Weekend. You can create your own single event with your own car and track selections, opponents, and conditions. Select any pre-race sessions you would also like to include.
Udostępnij swoim znajomym. Jezu, to się kieruje strzałkami. Nie, myśl, nie, nie pomyślałbym. Jezus. Sorki, muszę się nauczyć kierowania. Bardzo mała przyczepność kół jest.
Licensing reimagined.
Pamiętajcie, że na zakrętach nie używacie przyspieszenia, bo to tylko was wywróci z równowagi.
A S L O.
No ale i tak i tak trzeba opanować sterowanie.